Yo, yo, jestem zajebisty ziomek, co wpadł na atomek, yeah! Yo, zło!
Mieszkam tutaj. Tyle lat tutaj. I kurwa, dopiero teraz widzę, jakie fajne bloki tutaj są. Nie wiem, ile miałem mówić. Chyba trzydzieści jeden sekund. No zobaczymy, jak to przyjdzie, ale powiem szczerze, że jakoś dziwnie w ogóle. Dopiero święta mi uświadamiają, że znaczy cały okres przedświąteczny, że człowiek stanowczo za dużo pije.
Czego to, czego to nie wymyślą, do czego to, czego do czego doszło, przyszło, czego to, czego to nie wymyślą, aby tylko błysnąć, aby tylko błysnąć. Czego to, czego to nie wynajdą, na kogo to, kogo, na kogo wyszło, padło, czego to, czego to nie wynajdą, aby zostać gwiazdą, aby zostać gwiazdą. Słodki losie, jak mam uchronić się przed sukcesem, kto wie. Słodki losie, czy w gwiazdozbiorze tym trzeba będzie mi lśnić. Fiknął w górze kozła jak małpa, baba z brodą wyje jak pies. Chłopczyk wsadził rękę do gardła, no wyślij na mnie swój S M S. Nie liczę Się dzielnie nie powstrzymasz się.
No tak. Panie od nimfomanizmu. <laughs> Szkoda, że ja takich nie spotykałem. Znaczy, w sumie tak, no najpierw musisz ze mną chodzić, żeby cokolwiek. Ty... Bez miłości? Jacha, że tak. Koleżeńska przysługa i tyle. Nie no, w sumie może być. Sam się zastanawiam, teraz widzę to kino. O co w tym wszystkim chodzi? No i właśnie. Za to kocham to miasto. Pięknie. Jest piękne miasto. Moje rodzinne, piękne miasto. Bezkompleksowo. Nawet, powiem szczerze, to mnie zaskoczyło, ten malunek. Wracam sobie jak zwykle od cioci z Nowolipia. No i proszę. Solidarności. Nawet nie wiedziałem, że tutaj takie coś jest. Ktoś miał pomysł. Fajnie to zrobione jest. Jakby tak popatrzeć, to nawet kontekstem do mojej sytuacji. Gdzieś tam w chmurach coś tam. Powiem szczerze, no, powiem szczerze, że fajne, fajne. Na tyłach K F C zawsze coś tam można zrobić. Wiesz, malunek i tak dalej. Dlatego kocham to miasto.
Nad Warszawą jesień już ubrane, idzie na deszcz. Lato gdzieś uciekło, burza w naszych sercach nie kończy się. Przecież nie tak dawno wszystko pasowało, dziś już nie. Ogień się wypalił, życie w karnawale skończyło się. Jak